Myślę, że mecz mieliśmy w sumie pod naszą kontrolą. Wiadomo, że, że Łęczna bardziej prowadziła grę, utrzymywała się przy piłce na pewno dłużej, ale nie miała żadnych jakby takich klarownych, stuprocentowych sytuacji.
No a u was też chyba z tym zrozumieniem boiskowym jest coraz lepiej.
No tak, tak, tak. Na pewno coraz, coraz lepiej, coraz więcej się rozumiemy na boisku, poznajemy nową taktykę nałożoną przez trenera i myślę, że już coraz lepiej, coraz lepiej to wygląda.
Można powiedzieć, że ostatnie dwa sparingi były dobrymi prognostykami przed ligą, bo graliśmy z drużynami, które grają w wyższych klasach rozgrywkowych.
Tak, tak, no na pewno czy mecz z Legią, czy teraz z Łęczną, są to drużyny Legia w Ekstraklasie, wiadomo jaka marka, Łęczna też spadkowicz z Ekstraklasy, pierwszoligowiec, więc na pewno mogą napawać optymizmem te wyniki i myślę, że, że, że gra też nie była najgorsza.
Nowy system i nowa filozofia trenera są już wam coraz lepiej znane?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że, że każdy już wie, jakie ma zadania na boisku, co ma robić i, i w jakich sektorach się poruszać, więc mamy jeszcze tydzień na, na, na jeszcze lepsze przygotowanie się i, i myślę, że już będziemy gotowi na mecz z Garbarnią.
Jakiego nowego motoru możemy się spodziewać w tym sezonie twoim zdaniem?
Jakiego nowego motoru? Hmm, no to już yy, mam nadzieję, że kibice sami zobaczą w sobotę, w niedzielę.
Dla ciebie to jest zawsze szczególny mecz, gra z, ze swoim poprzednim klubem?
Na pewno, na pewno fajna rzecz, chociaż yy, jeśli tak sobie myślę, to niewielu chłopaków zostało, zostało z tej starej garbarskiej ekipy, ale, ale na pewno parę znajomych twarzy yy, na pewno odwiedzę.